3, 2, 1, start! Yeah! Pierwsza piątka za nami. Nie jest najgorzej. Tusia mówi, że ma ciężkie nogi. Ale jest G. Jak jest? Pokażcie, jak jest. Pierwsze kółeczko za nami. I lecimy dalej. Tusia, jak żyjesz?
Jako tako.
Piotrek po japońsku. Japońsku. <laughs> Jako tako. 12 kilometr. Dajemy radę. Piotrek już nie czuje palca, ale jest dobrze, straty muszą być. Tu się obciera but, ale wyrzuciliśmy buta. Ale to normalne. Jest dobrze. Mnie ciśnie na dwójkę, ale mam w planach to donieść do końca. Drugie okrążenie, dajemy radę. Jesteśmy wszyscy.
Jest impreza.
Jest impreza, jest balon, jest impreza, jest uśmieszek. Jest dobrze. 2,5 okrążenia za nami.
Piotrka jego palec.
Piotrek został z tyłu, szuka palca. Na którymś okrążeniu go zgubił. Ale damy radę. Już 2,5 okrążenia za nami. Jeszcze jakieś 5 km, 4,5. Motywacja jest. Jest gdzieś tam. A tak naprawdę to nie. Przed nami jeszcze 2 km. Piotrka niestety zjadł tygrys bengalski. Uciekł z zoo. Ale to nic. Pisaliśmy się na straty. Wiedzieliśmy, jak będzie. O, dobermanek. Ale ładny. Ale fajny, cześć. Jakiś młodziutki. No, biegniemy dalej. Eee! Dawaj, Tusia, dawaj! Uuu!
Gdzie medal?
<laughs> Dawaj, finiszuj, bieg!
Tylko mogę z wami, cześć!
Super! <laughs>